Ale to także szereg, znów szereg inwestycji infrastrukturalnych, drogowych.
Paweł Amulewicz w Kopernikowym studiu, Artur Chojecki, wojewoda warmińsko-mazurski. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie wojewodo, pewnie obaj chcielibyśmy, żeby to pierwsze pytanie było inne, ale trudno zacząć rozmowę podsumowującą rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy od pytania innego niż pytania o pandemię. Te dwanaście minionych miesięcy było, jeżeli to jest najlepsze określenie, łatwiejsze niż poprzednie, no bo jesteśmy wszyscy chyba bogatsi o doświadczenie związane z, z tym wirusem.
No, czy łatwiejsze, to, to, to bym nie powiedział, bo ten rok to zdecydowanie większa ilość zakażeń, zdecydowanie większa liczba hospitalizacji i zgonów niestety także, ale z drugiej strony po doświadczeniach dwa tysiące dwudziestego roku byliśmy już lepiej przygotowani, sprawniej przychodziło nam przekształcanie chociażby łóżek zwykłych w łóżka covidowe. Myślę, że także służba zdrowia była już lepiej, lepiej funkcjonowała, lepiej była przygotowana. Już nie, nie, nie wiązało się to z takimi obawami jak na początku, kiedy, kiedy pojawiały się pierwsze zakażenia i pierwsze hospitalizacje, a odkąd pojawiły się szczepienia, sytuacja jeszcze bardziej się zmieniła, choć niestety i w tej czwartej fali, która choć jest w naszym województwie mniejsza od trzeciej, tej wiosennej chociażby, to jednak w dalszym ciągu to są wysokie liczby, jeśli chodzi o zarówno o zakażenia, jak również o hospitalizację, ciężkie przebiegi choroby i zgony niestety, które trzeba to dodać, w zdecydowanej większości dotyczą niestety osób niezaszczepionych. Niepokoimy się, bo, bo wiemy, że ten kolejny, kolejna wersja wirusa to no, jest no, jeszcze wielokrotnie bardziej zakaźna od, od, od poprzednich i chciałbym, żeby to nie przełożyło się na, na ciężkie przebiegi chorób i na, i na zgony, ale to tak naprawdę zależy trochę od nas samych, od, od odpowiedzialności za siebie i za swoich najbliższych, za swoje otoczenie. Jeżeli jestem zaszczepiony, to w mniejszym stopniu zagraża mi wirus, a przynajmniej mniej zagraża temu, że, że będę ciężko przechodził tę chorobę.
Przejdźmy, panie wojewodo, do tych tematów nieco przyjemniejszych, bo no mimo zamieszania związanego z pandemią, też wariacjami, jeśli chodzi o ceny, sporo inwestycji udało się zamknąć. O wszystkich pewnie nie sposób powiedzieć, formuła naszej rozmowy na to nie pozwoli, ale takie koronne, kluczowe, które gdzieś tam no, pana szczególnie cieszą, co dobrego na Warmii i Mazurach się zadziało.
No nie tak dawno uczestniczyliśmy w otwarciu chociażby Warmińsko-Mazurskiego Centrum Chorób Płuc. To inwestycja którą dofinansowało w znacznym stopniu rząd, dofinansowało ministerstwo, dofinansowało budżet państwa, ale inwestycja niezwykle ważna dla, dla naszego regionu. Ale to także szereg inwestycji infrastrukturalnych, drogowych, które mają, no, spełniają kilka celów, zaczynając od, od poprawy bezpieczeństwa na drogach, poprzez dawanie zatrudnienia lokalnej społeczności, poprzez poprawę warunków podróżowania i także otwarcie na inwestycje, bo to jest bardzo łatwo dostrzegalne, że przy nowych drogach pojawiają się, jakby otoczenie także pięknieje i, i pojawiają się nowe inwestycje. To także y, może jeszcze nie zakończona, ale już na, na bardzo zaawansowany przekop Mierzei Wiślanej. Myślę, że warto o tym wspomnieć. To już w zasadzie w, może też nie do końca w naszym województwie, bo, bo to jest część mazo- mazowiecka siódemki, ale dla naszego regionu
Komunikacyjnie.
komunikacyjnie istotna dokończenie siódemki do, do Płońska, już, już w znacznym, już część nawet otwarta dla, dla podróżnych. Myślę, że w najbliższych miesiącach zostanie całkowicie zakończona. Rozpoczęcie budowy kolejnego odcinka szesnastki, niezwykle ważna inwestycja. Inauguracja inwestycji kolejowych, także, w tym także przebudowa dworca w Olsztynie. Te, te działania ta, także są podejmowane. To, to jeśli chodzi o duże inwestycje, ale także z Polskiego Ładu, Rządowy Fundusz Inwestycji Strategicznych. To ponad miliard złotych dla samorządów naszego województwa i szereg mniejszych programów, które, które zostały zrealizowane, jak chociażby dla społeczności po P G R-owskich rozstrzygnięty jeden nabór i teraz zainaugurowany drugi wraz z drugim naborem w Polskim Ładzie, daje naprawdę ogromne szanse na odbicie, bo inwestycje są jedną także z recept na, na rosnącą inflację.
Czego chciałby życzyć pan mieszkańcom Warmii i Mazur, bo pewnie te, no, miejmy nadzieję, miesiące, a nie lata kolejne będą czasem no jeszcze niestety trudnym.
Ja bym chciał życzyć bezpieczeństwa przede wszystkim mieszkańcom, bezpieczeństwa związanego z, ze zdrowiem, czyli z, ze skuteczną walką z pandemią, która, podkreślę to jeszcze raz, w znacznej mierze zależy od nas samych. Bezpieczeństwa związanego także z sytuacją na wschodniej granicy naszego kraju, żeby się ona ustabilizowała i żebyśmy jakby no, przestali czuć się w jakiś sposób zagrożeni. Bezpieczeństwa także takiego materialnego. Tutaj mam nadzieję, że te rozwiązania Polskiego Ładu przyczynią się do tego. Rozwiązania, w których no, blisko dziewięćdziesiąt procent rencistów, emerytów skorzysta na, na rozwiązaniach podatkowych. Na tych rozwiązaniach skorzystają także Pracownicy, pracownicy około ośmiu milionów Polaków jakby pozytywnie odczuje skutki zmian podatkowych w, w Polskim Ładzie. No i tego bezpieczeństwa w naszym środowisku, społeczności lokalnej. Tu chciałbym, chciałbym, abyśmy wszyscy, bo to zawsze było jakby taką dobrą, pozytywną domeną, że, że Polacy bezpiecznie się czują w, w swojej społeczności lokalnej, w swoim sąsiedztwie i, i chciałbym i życzę wszystkim mieszkańcom Warmii i Mazur, aby, aby kolejny rok pozwolił na to, że, że będziemy, będziemy czuli się coraz bardziej wspólnotą i będziemy czerpali satysfakcję z życia w tym pięknym regionie, zarówno na poziomie życia rodzinnego, jak i życia społecznego.
Nie pozostaje mi nic innego, drodzy Państwo, jak dołączyć się do tych życzeń. Nasza audycja do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moim gościem był Artur Chojecki, wojewoda warmińsko-mazurski. Pięknie dziękuję za spotkanie.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.